Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc i wracamy do tej, no cóż, jakże zacnej, lecz w tym momencie dosyć komicznej e, gry, czyli Max Payne dwa. Wow, dupią już tu do nas. No, dzień dobry.
This way, Payne. We can get out through here, through the back door.
Okej, no i musimy coverować tego gościa, już sami nie mamy za bardzo, e, za bardzo, za dużo życia, więc hmm, może to być dosyć trudne zadanie. E, Ostatnio właśnie skończyliśmy w tym miejscu. <laughs>
Oh, shit, I can't fit through.
No to wyjdź z tego, człowieku.
I can't fit through. The mob will show up. What now, Payne? What now? Think, think, Vinny. Okay, okay, we'll head back, back through the hall to the elevator up to my place. We'll get out through there. Let's go, Payne.
A matko, by ściągnął tą głowę, by nie było problemu.
You gotta protect me. We gotta get to the elevator.
No dobrze, a tak konkretnie... A, dobra. E, no i tak, powiem wam, że czasami przyzwyczajenia do jakiejś gry e, są bardziej, bardziej nam szkodzą niż, niż pomagają, ponieważ jak pamiętacie w ostatnim odcinku, który nagrywałem no, jakieś dwa tygodnie temu, yy, miałem niewyobrażalne problemy z przejściem tamtego ostatniego fragmentu. No dobra, to już widzieliśmy. <laughs> A w tej chwili usiadłem po właśnie dwóch tygodniach przerwy do tej gry i przeszedłem ten, ten etap za pierwszym razem bez najmniejszego problemu, z taką ilością życia.
Okay, okay, we'll head back, back to the hall to the elevator up to my place.
Można, można. <laughs> Jak widzicie, czasami to bywa różnie.
Payne!
Okej, co my tu mam? A, ostatnim czasy Strikera znalazłem. A może z dwoma muzykami przez chwilę wchodzimy. Zapiszemy oczywiście, żeby nie musieć słuchać tego ponownie. Bo gościa tu podcoverujemy.
Payne, get them! Don't let them get me!
Wow, no niestety wyszło nieco inaczej niż się spodziewałem. No ale cóż. Dobra. To tych od razu zdejmiemy i cofniemy się do tego frajera. A troszkę dostał po kuśkach.
Payne!
No, mam jednego painkillera, jak miło. A, trzeba pochodzić troszkę, pozbierać. Chociażby amunicję, ale no bardziej by mi tu painkillery urządzały. No niestety nic z tego. A, myślę może, czy by się nie pobawić
Hurry up, Payne! You here!
ze Strikerem. No tak, tak idę. Poganiam jej gościu z głową większą niż mały samochód. O, świetnie, tego właśnie potrzebowałem. Środki przeciwbólowe. O, pain, dwa tygodnie bez painkillerów.
To naprawdę... Wow, <laughs> nie! Akurat przeładowywałem mojego strikera potężnego. O fuck! O, strasznie to poszło, powiem wam. Straciłem niepotrzebnie sporo zdrowia, no i wszystkie painkillery. No a cóż. No i prawie całą amunicję do strikera przy okazji. Wow! No, teraz już praktycznie całą. A, czekaj na mnie tutaj.
Stop them! A single bullet could set off the bomb!
Muszę się wyposażyć w coś lepszego. O, siema, tu twoja mała podobizna, widzę. Tam kolejna.
I'm dead, I'm gonna die! Help!
<laughs> No okej. Że niezłą ma kuloodporność ten kombinezonik. Też muszę sobie taki załatwić. Chociaż Max wyglądałby w nim, powiedzmy szczerze, nieco komicznie. Dobra, tutaj też już nie ma amunicji, no to kałach.
What? I'm a collector. You know how much this stuff is worth?
Bardziej, że mam max amunicji.
I tell you, fucking much. Nothing nerdy about it.
<sighs>
Collector.
No okej.
And lots of... No, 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 Payne!
Co o tym mówisz?
What are you doing? What are you doing? Those are priceless collector's items! Payne, what are you doing?
Ta, ta, chodź.
Oh, shit! Oh. We gotta get out of here somehow. Gotta figure something out. Think, Vinny, think!
Tępy chuj. No dobra, a to też, tak? Takie bezcenne, dobra.
A glass of Gold Touch brandy.
Eee, mm, o, jakieś nieodebrane połączenie. <laughs> Nie, no dobra. A, gdzie on polazł? Tutaj jest, dobra.
We were supposed to get out through there. Do something, Payne!
A, czyli znowu idą. Skoro się chowa, trzeba będzie go coverować. No tak średnio podoba mi się ten etap. Mhm. Nie, wcale się nie widać, wiesz? <laughs> No dobra, tylko... Aha. Nie, dobra. No, byłem pewien, że gdzieś tutaj zaczną przychodzić, przychodzić, ale... A, są. No proszę. No nic, chyba mam po prostu ruszyć naprzód. Aha, dobra, witam. O nie, Payne, to był naprawdę głupi pomysł, żeby tam skakać. A jednak przeżyłem. Choć nie wiem jakim cudem.
No, trzeba było to załatwić e, inaczej. <laughs> W sensie, że zejść troszkę delikatniej. A, no tak. Dobra, on idzie za mną. Wow!
We gotta get away from here.
W ostatniej chwili ich spostrzegłem. Dobra, zostawcie mojego przyjaciela. Wiem, że nosi się dosyć dziwnie, ale nie osądzajmy go tylko za to. Pewnie ma wiele ukrytych zalet.
More of them! Freaking more of them!
What the... No. No niestety mają pancerne drzwi od furgonetki.
Do this to me, come on!
Dobra. Świetna sprawa. Wow! No tak. A kiedy ja sobie zapisałem, to jest pytanie. A, spoko. Nawet nie muszę przerywać nagrywania.
More of them! Freaking more of them!
Okej, tam jeden do góry. Był.
Open! Open, damn it! Come on! Don't do this to me!
Hmm.
Come on!
Aha, teraz zaczynam z góry dupić. No to nic, łapcie Grenade'a. Haha, that's right, bitches.
Close! Close!
Dobra, zapiszmy.
Doing this to me! Fuck! No! We're gonna die! Why do you hate me? Close!
Hmm, no dobra. Nie ma środków przeciwbólowych, niestety. E, o czym ty do mnie pierdzielisz? Gdzie ty w ogóle jesteś? <clears throat> No tak, znowu muszę go szukać. A, może on już pocisnął naprzód, nie wiem. Czy może tutaj sobie wlazł? No pięknie, a no proszę. No witam ja ciebie. Co, mam teraz coś przycisnąć, tak? E, nope. No dobra, ciekawe jak się przecisnął przez te drzwi, a tu schodami nie może wejść. No, no naprawdę dosyć komiczna sytuacja. Ale to absolutny wyjątek, jeśli chodzi o tą grę, ponieważ jest ona dosyć poważna, przynajmniej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków. E, jeśli chodzi o misję, tak. No dobrze. Więc dawno nie było Maxa Payne'a, jak już mówię, dwa tygodnie bez nagrywania. Skupiłem się ostatnio głównie na Fifie, no ale to z tego, z tego względu, że zacząłem właśnie nowy ten projekt, o taki projekcik tego sezonu Zostań Gwiazdą i to dlatego.
Tak, Soldiers, jak wiecie, jest, jest przerwa w Soldiersie. A, tu jest. Ponieważ, no, jakoś nie chce mi się ostatnio tego nagrywać. No i tyle. Mhm. Okej, znowu będą dupić. Nie, Payne, nie skacz! No i dupa, nie żyje. A... Dobra, on tu już polazł, tak, dobra. A czy oni... Nie, dobra, chyba tam nikogo nie ma. Więc trzeba znacznie lepiej gospodarować zdrowiem, bo to wygląda dosyć ciężko. No dobra, tutaj. <clears throat> Ciśnij się, schowaj. Mhm. A, łapcie grenadesa. Aj, dupa. Mhm. No, sporo wczytywania jak na początek. No ale cóż. Z takim życiem naprawdę nie jest łatwo, uwierzcie mi. <laughs> No to było niezłe. Jeszcze chyba kierowcy. No tak. No jak widzicie, no mają je na jednego hita, nie? Tak to niestety przykro wygląda. Może się schowamy gdzieś tam bardziej.
This way, Payne.
Co tam do mnie gada? Mhm. No to się... No, już myślałem, że się wpieprzyłem w jakieś gówno, z którego później nie będę mógł wyjść. A poszukamy painkillerów może wśród ich denatów. No, nie liczyłbym na to. No, niestety. A do Digla znalazłem coś. Więc może pokorzystajmy. Tak. Dwa digle. Można zasejwować. Eee, tak więc, gdzie ona polazła? Pewnie gdzieś tam. Że ona, mówię o nim, no to, to
We got away! My car's up ahead. We got away, Payne!
jest taki frajer.
I can't fucking believe it!
<laughs> No, pakuj się na pakę, ja będę prowadzić.
Cover me, Payne!
No chyba nie za bardzo. Dobra.
No, wow! <laughs> Breakdancing, yeah! Dobra. Nie, dwa digle się nie nadają w tej sytuacji, absolutnie. Eee, Kałach też nie ma jakiejś potężnej siły ognia, to trzeba przyznać. Przynajmniej na krótki dystans, to jest bardzo, bardzo celny. To jest jego duży, duża zaleta, dlatego też często go używam. No ale M P pięć jest chyba bardziej taka wszechstronna, bo jest dobra i na krótkim, i na długim dystansie, tym bardziej, że też można przycelowywać z niej. Co zaraz zademonstruję, tutaj skampimy ładnie. Na jednym magazynku wszystkich, tak jest.
Let's go, Payne, let's go.
<laughs> Ledwo się tam wpakował, no nic. Jedziemy, ciekawe czy będę kierować, chyba nie, w tej, w tej grze chyba nie ma opcji kierowania pojazdem. No tak jest.
Well, that was fun. In a fucking terrible, sick, not at all fun way.
Vinny needed Mona as much as I did. We'll try to find Mona Sax. She can disarm the bomb.
Are you crazy? She's just as bad as the Russian. She's part of the same fucking crew.
You're delusional. I was desperate enough to look for Mona at the funhouse.
I got a bad feeling about this.
Max, dearest of all my friends, drop your gun or the bomb goes.
I had a bomb ticking in my head. No amount of painkillers would disable it.
Okej, rozdział piąty. Hmm, czyżbyśmy znowu byli kierowali modą, Moną.
Vlad and his men left after they were done with Vinny and me. I don't know how Mona came to be there.
Jak ostatnio się okazało, że Wład, Vlad, nie wiem jak mam go nazywać, okazał się zdrajcą.
I can only speculate. It's clear that she was after Vlad.
No i teraz próbujemy go dorwać, ale przede wszystkim naszym priorytetem jest odnalezienie Mony, tak zwanej.
She must have gotten there after he had left. Otherwise, he'd have been dead, and she wouldn't have come after me.
Okej.
She came to get me through the fire.
<laughs> Całkiem efektowne wejście Mona. Przeładuj sobie spokojnie. A jak widzę, mamy tylko Digla. Więc nie poszalejemy, jeśli chodzi o ilość broni. Ale myślę, że mamy po prostu zdupczać stąd. A, nie tędy.
O, tędy też raczej jest ciężko. No nie wiem. Poszukajmy in- alternatywnej drogi. Jak wiemy, tutaj gra nie prowadzi nas za rączkę, po prostu to jest kwestia naszego odnalezienia się w otoczeniu. No i też przede wszystkim warto jest słuchać tych dialogów, bo czasem można się dowiedzieć, co mamy robić. Że czasami, zazwyczaj. No ale jednak nic nie, e, nic nie zastąpi naszej intuicji gracza, <laughs> że tak powiem. Mhm. No ziem wpieprzył troszeczkę. Może mam w coś strzelić, wysadzić.